Dzień dobry Państwu, nazywam się Jakub Wiech, jestem zastępcą redaktora naczelnego serwisu Energetyka dwadzieścia cztery i będę miał zaszczyt oraz przyjemność poprowadzić pierwszy panel dzisiejszego dnia w naszej konferencji Polska Moc Biznesu. Panel poświęcony megatrendowi ekologicznemu oraz tego, co niesie ten megatrend ze sobą. Bardzo się cieszę, że w tej dyskusji wezmą udział tak znamienici goście. Chciałbym powitać panią Małgorzatę Golińską, sekretarz stanu oraz głównego konserwatora przyrody z Ministerstwa Klimatu i Środowiska, która jest z nami zdalnie. Dzień dobry. Witam również pana Bartłomieja Pawlaka, wiceprezesa Polskiego Funduszu Rozwoju. Dzień dobry. Witam pana Wojciecha Hana, prezesa zarządu B O Ś Banku. <clears throat> Witam pana Wojciecha Kamienieckiego, dyrektora Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Dzień dobry. Witam pana Bartłomieja Orła, pełnomocnika prezesa Rady Ministrów do spraw czystego powietrza. Witam pana Krystiana Szczepańskiego, dyrektora Instytutu Ochrony Środowiska Państwowego Instytutu Badawczego, który również jest z nami zdalnie.
Dzień dobry Państwu.
Witam pana Marka Lachowicza, eksperta Warsaw Enterprise Institute
Kłaniam się panu, kłaniam się państwu.
oraz pana Piotra Łyczko z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Szanowni Państwo, dzisiejszą debatę wprowadzimy tak troszeczkę, może nie tyle w cieniu, co raczej w zgraniu, w synergii ze szczytem C O P dwadzieścia sześć w Glasgow, który obraduje teraz nad kluczowymi decyzjami dotyczącymi ogólnoświatowej transformacji proklimatycznej. I myślę, że jednym z kluczowych pytań, które <clears throat> pojawiają się podczas rozmów na temat tego, jakie kroki podejmiemy do tego, by wyhamować globalne ocieplenie, jest to, na ile to jest realne działanie, a na ile to jest pewnego rodzaju populizm, czy może gra pod publiczkę. Ile w tym jest realnej zielonej polityki, a ile jest zielonej farby, którą malujemy nasze działania po to, żeby ładnie wyglądały. I pierwsze pytanie tej debaty, pytanie otwierające, chciałbym skierować do pani minister Golińskiej. Mianowicie chciałbym zapytać, jak zachować równowagę między ekonomią a ekologią, bo sednem tego pytania jest to, jak transformować naszą gospodarkę, nasze społeczeństwa w taki sposób, by z jednej strony redukować ich ślad środowiskowy, ślad węglowy, a z drugiej strony, by zapewnić nam obecny poziom życia i nawet go rozwijać. Jak to zrobić, pani minister?
Panie redaktorze, szanowni państwo, faktycznie dzisiaj dyskutujemy w momencie, kiedy w Glasgow odbywa się kolejny szczyt klimatyczny. Warto wskazać, że każdy z tych szczytów najczęściej wiąże się z pewnymi nadziejami Tych organizacji czy naukowców, którzy chcieliby szybciej dojść do osiągnięcia wyznaczonych celów, celów ważnych z punktu widzenia środowiska. Z drugiej strony spotykają się tam bardzo często politycy, którzy poza tym, że mogliby nawet deklarować, że chcą, muszą brać pod uwagę również kwestie skutków, a więc odpowiedzialność za decyzje, które podejmują. Warto wskazać, że w, na szczycie dwa lata temu, na, na, już trzy, na C O P dwadzieścia cztery w Katowicach polski prezydent przedstawił deklarację, która mówiła o sprawiedliwej transformacji. Deklaracja, która rozpoczęła szeroką dyskusję na temat właśnie zrównoważenia potrzeb, oczekiwań, ale też i możliwości dochodzenia do pewnych zmian, które są potrzebne z punktu widzenia ochrony środowiska czy też wpływu na klimat. Natomiast zwracał szczególną uwagę na to, żeby te wszystkie działania były i opierały się na, na tym, w jaki sposób będą wpływać na społeczności lokalne, tak abyśmy nie zatracili z oczu skutków decyzji, które podejmujemy. I myślę, że to jest ważna kwestia. Dzisiaj, kiedy spotykamy się z przedstawicielami przemysłu, czyli z tymi, którzy tak naprawdę są najbardziej dzisiaj w, w toku zmian, to oni mówią, że widzą ten wyścig międzynarodowy i że chcą brać w nim udział, widząc w tym również szansę jakby na, na, na to, żeby nie zostać z tyłu. Natomiast nie, nie da się tego zrobić z dnia na dzień, nie da się tego zrobić bezkosztowo i myślę, że o tych kosztach bardzo często trzeba więcej rozmawiać. Natomiast zupełnie inną kwestią jest to, czy zrozumienie dla działań podejmowanych przez polityków będzie w społecznościach czy wśród obywateli danych państw. I tutaj olbrzymią rolę gra edukacja i uświadamianie społeczne odnośnie ryzyk, które stoją przed nami, ale też, tak jak powiedziałam, umiejętność słuchania, słuchania tego, w jaki sposób obywatele te nasze decyzje odbierają. Bo jeśli coś pięknie wygląda na papierze, ale my nie zważymy skutków, które uderzą w nie, nie komfort życia, bo to byłoby zupełnie czymś innym, ale uderzą w podstawowe potrzeby każdego człowieka, to należy się zastanowić, jak szybko i jak radykalnie te zmiany wprowadzać. Dzisiaj oczywiście zdajemy sobie wszyscy sprawę, że mierzymy się ze skutkami zmian klimatu. One oddziałują na życie właściwie każdego człowieka Kiedyś o tym można było czytać w gazetach, może w jakichś pismach naukowych. Dzisiaj każdy z nas, bez względu na to, czy mieszka na wsi, czy mieszka w mieście, może skutki zmian klimatu odczuwać. Czy to poprzez powodzie miejskie, czy poprzez jakby niezwykle wysokie temperatury w miastach, które są skutkiem jakby zaniedbań i pozbywania się zieleni z centrów miast, czy też w, na terenach rolniczych, czy na, na terenach podmiejskich, gdzie coraz częściej widzimy skutki w postaci suszy, w postaci niedoboru wody, zwłaszcza w uprawach. To oczywiście przekłada się też i na gospodarkę leśną i można by jeszcze ten temat rozwijać, więc to jakby chciałam pokazać, że skutki zmian klimatu odczuwamy wszyscy. W związku z tym coraz większa ilość obywateli każdego państwa jest przekonana do tego, że należy podejmować właściwe działania, aby dostosowywać się do zmian klimatu, ale też żeby chronić środowisko dziś i dla tych, którzy przyjdą po nas. Natomiast ważne jest, żebyśmy podejmując te decyzje zawsze brali pod uwagę skutki dla przeciętnego obywatela, tak aby nie pogrążyć go i żeby nasze działania nie doprowadziły do skrajnego ubóstwa, do cierpienia, utraty pracy naszych obywateli.